Wczorajszy dzień był wyjątkowo udany dla polskich skoczków, co nie uszło twitterowej uwadze Mackenziego Boyd-Clowesa. Polacy dodawali zdjęcia nie tylko z podium, ale też te tradycyjne ze świętym Mikołajem, który co roku pojawia się w Ruce. Przy okazji Dawid Kubacki przypomniał kibicom, że Mikołaj czeka na ich listy. Nieco mniej szczęścia mieli wczoraj Norwegowie. Najpierw upadek zaliczył Daniel Andre Tande, a później na skutek błędu Aleksandra Stöckla zdyskwalifikowano Johanna Andre Forfanga. Szkoleniowiec zbyt wcześnie, jeszcze kiedy świeciło się żółte światło, dał mu sygnał do startu. Jak widzimy po relacjach zamieszczanych przez Norwega, złość przeszła mu dość szybko. Jednak z pewnością nie były to wyjątkowo, wyjątkowo udane urodziny dla szefa norweskich skoków, który ironicznie podziękował swoim zawodnikom za dostarczone emocje. Podczas jednego ze swoich wczorajszych skoków problemy z lądowaniem miał Halvor Egner Granerud, jednak jak się szybko okazało, wcale nie chodziło tu o brak umiejętności, a o zobowiązania sponsorskie i reklamę marki nart, na których skacze skoczek. Przynajmniej według osiemdziesięciu czterech procent osób głosujących w jego ankiecie. Podczas przerwy od skakania za Pucharem Świata musiał wyjątkowo stęsknić się Severin Freund. Niemiec kontynuuje w swoich mediach społecznościowych serię selfie ze skoczniami i za sprawą kolejnego zwycięstwa Markusa Eisenbichlera także serię, serię selfie z podiami.